Nike Junior Mercurial Vortex 2 to dziecięce buty piłkarskie przeznaczone do gry na syntetycznych i twardych nawierzchniach, takich jak orlik czy turf. Mają cholewkę z mikroteksturą i gumowe korki, dzięki czemu zapewniają świetną kontrolę i maksymalne przyspieszenie na sztucznych nawierzchniach. Cholewka w tych butach została wykonana z grubej, wytrzymałej i elastycznej syntetycznej skóry, dzięki czemu materiał jest wyjątkowo trwały. Wytłaczana powierzchnia cholewki z mikroteksturą sprawia, że czucie piłki jest znacznie większe. Wzmocniony tył buta chroni Twoją stopę przed nieudanymi atakami przeciwników oraz podniesie poziom stabilizacji stopy. Symetryczne sznurowanie z pomocą wytrzymałych sznurówek pozwoli dopasować buta do stopy, ułatwiając tym samym kontakt z piłką. Tekstylna wyściółka zapewnia komfort użytkowania, a profilowana wkładka odzwierciedla autonomiczny kształt stopy. Podeszwa wykonana jest z wysokiej jakości gumy. Liczne wypustki w podeszwie zapewniają doskonałą przyczepność we wszystkich kierunkach. Środkową podeszwę wzmocniono miękkim, amortyzującym tworzywem, podnosząc tym samym swobodę ruchu. Uzupełnieniem właściwości tego modelu są cienki język, wykrawana wkładka z dodatkową miseczką pod piętą, która zapewnia wsparcie podbicia oraz pochłanianie wstrząsu, a także przeszycie na otoku z przodu buta. Logo Nike wyklejone na cholewie. Buty ważą 205 gram.